Dobra, słuchajcie, staniemy sobie tak, że wy podejdziecie bliżej do mnie. Wasza sylwetka, to robimy ciach i to są oczy numer 1. To nie patrzymy, a tu, jak idziecie tu po schodach, to zawsze oczy numer 1, nie? Tu mamy oczy numer 2. Krok podstawowy dla wszystkich taki sam. Raz, na dwa wracamy na nogę z tyłu. Dwa, trzy, łączymy i zmieniamy ciężar ciała. Wyszło? Troszkę szybciej.
A możesz jeszcze plecami, proszę?
Raz, dwa, trzy, 5, 6, 7.
Dzięki.
Wolisz mój tył oglądać, znaczy się.
Rusza się obłędnie.
Dziewczyny, biodra mamy. 7, kołyszemy. 3.
Tom oczywiście zadowolony, zachwycony, że przyszła taka tancerka, która dupeczką wywija.
Widać, że profesjonalnie zajmowała się tańcem. Myślę, że troszkę onieśmieliła wszystkie dziewczyny. Ja to czułem się jak drewniana kukiełka, jak tańczyłem. W sumie to chyba też tak się troszkę poczuł.
A możesz mi tutaj pokazać, możesz mnie trzymać tutaj, jak to mam robić? Nie wiem, co mam ruszać.
Ramionami. O Jezu, weź to relaks. To jest tylko tym, nie? O właśnie, tak.
O, lepiej.
No, no, widzisz.
Lepiej. Kurde.
Z muzą możemy? Tak, z muzą. Dobra. I raz, 5, 6, 7.
I poszły w ruch biodra, ramiona, oczy numer 1 i oczy numer 2.
Raz. Shimmy, shimmy.
Te osadzone w głowach panów pożerały roztańczone kobiety i błyszczały tego wieczoru jaśniej od księżyca. Temperatura była w Grecji wysoka, ale podczas tej rumby podskoczyła jeszcze o kilka stopni. Czas na koniec dolać jeszcze oliwy do tego ognia.
Teraz już możemy poimprezować, nie? <laughs> Dzięki.
A lambadę tańczysz?
Tak.
A możemy zatańczyć?
Jasne.
Nieprawdopodobne ciało. Rusza się. Myślę, że żadna z dziewczyn tutaj się tak nie rusza. Ale wiem, że na pewno ja się tak będę ruszał jak ona. Przynajmniej w części.